Ja powinienem nagrywać tę recenzję w czerwonej czapeczce z daszkiem z napisem MAGA. Make Alien Great Again, bo taki slogan powinien mieć film Alien Romulus, a gdyby okazał się chłamem, to z takim hasłem pikietowałbym po ulicach Łodzi, domagając się zadośćuczynienia. Ale Alien Romulus jest dokładnie tym, czego oczekiwałem jako uber fan Aliena, a w szczególności trzech pierwszych części. To jest moja bezspoilerowa recenzja filmu Fede Alvareza, która, no jak już w zasadzie widzicie, jest yy, bardzo optymistyczna, nawet chyba nie wiecie jak bardzo. I tak, będę was zachęcał do tego, żebyście wybrali się do kina i poświęcili temu filmowi dwie godziny, nawet jeżeli nie jesteście fanami Aliena, tak jak ja, a w tej recenzji tylko i wyłącznie bardziej was do tego przekonam, jest zupełnie bez spoilerów. Zacznę jako fan. Alien Romulus jest sequelem, na który zasługiwaliśmy i którego nie dostaliśmy przez ostatnie trzydzieści dwa lata. To jest film, który udaje, że wcześniej wydarzył się tylko Alien pierwszy, Aliens, czyli druga część i Alien trzeci. I nie było Alien Resurrection, czyli odrodzenie czwartej części. Nie było Prometeusza, nie było Alien Covenant. I tak właśnie powinno być. <laughs> Wiecie, zespoły muzyczne często wypuszczają swoje kompilacje Greatest Hits czy Best Of. Czasem się zdarza, że zespół, który osiągnął już naprawdę bardzo wiele, nagrywa jeszcze raz swoje wielkie przeboje. Ale robi to w nieco inny sposób, to znaczy sięga po nowe aranżacje, sięga po nowe instrumenty, wykorzystuje nowe techniki produkcyjne, zaprasza innych muzyków do gościnnych występów w tych utworach. Tak, żeby dać fanom to, co kochają, żeby dać im to, czego oczekują, ale jednocześnie unowocześnić to i trochę pobawić się tym, żeby samemu się nie znudzić. No to taki właśnie jest Alien Romulus i to udało się Fede Alvarezowi, który na szczęście usiadł na stołku reżyserskim w miejsce Ridleya Scotta. Ten obraz przede wszystkim wie, co czyni film o Alienie właśnie tym. Umie wyciągnąć najlepsze elementy trzech pierwszych części oraz kilka z późniejszych i uczynić je świeżymi. Fabuła jest dokładnie taka, jaka być powinna. Opuszczona stacja kosmiczna, która kryje obce niespodzianki i grupa bohaterów, którzy będą musieli stawić czoła horrorowi i przetrwać. Ale już tu Alvarez jako współscenarzysta nie popełni błędu swoich poprzedników. Przede wszystkim bohaterowie. Jest ich tylko szóstka. Nie mamy przeludnienia i rozrzedzenia naszej uwagi na wielu bohaterów, tak jak było w Alien Covenant. Nie mamy też takich idiotów jak w Prometeuszu. Jest szóstka młodziaków z brutalnej kolonii, którzy chcą zmienić swoje życie i każdy z nich jest autentyczny i świetnie zagrany. To są takie dzieciaki z blokowiska, no, zwykli robotnicy, co też świetnie nawiązuje do korzeni, a konkretniej do załogi Nostromo z pierwszej części. I też wyraźnie z całej szóstki najważniejsza jest dwójka i to na niej kładzie akcent scenariusz. Rain, czyli obowiązkowa kobieca bohaterka, bo to przecież serce tej serii, i Andy, jej przyszywany brat, który jest nieco autystyczny I już na samym początku zaskakuje, ale nic nie zespoiluję. Dynamika między tymi bohaterami jest fantastyczna, między całą szóstką. Widać, że są między nimi jakieś zaszłości, jest jakaś przeszłość, są jakieś niewyjaśnione sprawy, ale i tu Alvarez ponownie nie popełnia błędu, które popełniał chociażby Ridley Scott. Nie psychologizuje, nie próbuje spędzać za dużo czasu z tymi bohaterami na jakichś rozmowach, nieprzepracowanych rzeczach, związkach, które się rozpadają, dziecku, na które nie jesteśmy gotowi. Nie ma tego wszystkiego. To wszystko pozostaje niedopowiedziane, ale wiemy, że tam jest i aktorzy bardzo dobrze to odgrywają. Kolejna wspaniała rzecz, którą rozumie Alvarez, to brud i ciemność. Coś, co popsuł sam Scott w Przymierzu i w Prometeuszu, a o Alien Przebudzenie nawet nie chce mi się gadać. Tutaj wszystko lepi się od brudu. Mamy charakterystyczny, lekki retrofuturyzm. Scenografia i rekwizyty zrobione są mistrzowsko, a często jest tak ciemno, że zupełnie jak w jedynce. Nie mamy pewności, gdzie weszli bohaterowie i co dokładnie robią. I tak ma być. It's not a bug, it's a feature. Co ciekawe, mamy też bardzo fajny początek filmu, który dzieje się w jednej z kolonii należących do korporacji Weyland Yutani, który jest bardzo dystopijny i silnie kojarzy się z Pamięcią Absolutną, albo jeszcze lepiej, z Blade Runnerem. Co tylko jeszcze bardziej zbliża do siebie te światy, bo od dekad mówi się o tym, że być może świat Blade Runnera i świat Aliena to jest tak naprawdę jedno i to samo uniwersum. Alvarez wie też, jak budować napięcie i ile jeszcze można wycisnąć z samych alienów, żeby nie popadać w taki kicz, jaki serwowały nam koszmarne filmy o Alienie kontra Predatorze, które wyklinam i którymi gardzę. Po pierwsze, facehuggery nigdy nie były tak straszne i tak ciekawie wykorzystane jak teraz. I nigdy też nie było ich chyba tak wiele naraz. Po drugie, krew alienów, która ma właściwości kwasu, nigdy wcześniej nie była aż takim zagrożeniem. Mówiąc językiem graczy, alieny nie zostały w tej części znerfione, wręcz przeciwnie, zostały wzmocnione i na nowo. Każdy jeden xenomorf czy ksenomorf jest prawdziwym zagrożeniem. I po trzecie, Alvarez korzysta z każdego dostępnego narzędzia w asortymencie, żeby budować grozę i rozwiązywać ją ciekawymi scenami akcji. Mamy skradanie się jak w Alien Isolation, mamy desperacką ucieczkę i mamy całą fantastyczną sekwencję scen z wykorzystaniem zerowej grawitacji oraz z pasem asteroid. Naprawdę ogląda się to z podziwem i z ekscytacją, nie wiedząc, kto przeżyje do końca filmu, mimo, mimo że ja krytykowałem bardzo trailer, który zdradza dużo i nie polecam specjalnie go oglądać, mimo że teraz pojawiają się pewne jego przebitki, ale okazuje się, że film rzeczywiście ma sporo asów w rękawie, potrafi zaskakiwać i no, jednak z tego słyną filmy o Alienie. Nie wiemy, kto przeżyje do końca i od części trzeciej nie wiemy nawet, czy przeżyje do końca główna bohaterka. Film ma też chyba jednego z najciekawszych syntetyków w serii, bo przypominam, tak, w świecie Aliena, co też zbliża go do Blade Runnera, są androidy, są syntetyki. Grany przez Michaela Fassbendera David w Alien Przymierze i w Prometeuszu rzeczywiście postawił poprzeczkę bardzo wysoko. Ale tutaj jest pewna postać i nie zepsuję zabawy, nie powiem która, chociaż dowiadujecie się tego już w pierwszych chyba dziesięciu minutach, która jest jednym z najciekawszych, jeżeli nie najciekawszym syntetykiem w całej serii. To znaczy, w przeciwieństwie do Davida, potrzebuje znacznie mniej czasu, żeby przejść znacznie ciekawszą przemianę, a ponad wszystko naprawdę wywołuje w nas emocje współczucia i empatii. Czyli udaje się coś, czego raczej nie czuliśmy w poprzednich Alienach, a co bardziej się kojarzy, no nie wiem, z droidami ze Star Wars. Muszę też wyróżnić wszystkich aktorów, a w szczególności dwójkę. David Johnson, który gra Andy'ego, i Cailee Spaeny, tak chyba się czyta jej nazwisko, jako Rain. Zupełnie jak w pierwszym Alienie Ridleya Scotta mamy mało znanych aktorów, którzy dali z siebie wszystko. Jest też oczywiście sporo mądrych mrugnięć w stronę fanów i wyraźnych nawiązań do poprzednich filmów. Zarówno w sferze wizualnej, jeżeli chodzi o pewne kultowe ujęcia, jak i w sferze podkładu muzycznego, który już słyszymy na samym początku, a nawet jest coś, co bardzo silnie łączy ten film z pierwszym Alienem. I mamy też ciekawe, a nawet ciekawsze niż do tej pory wyjaśnienie, dlaczego Weyland Yutani chce schwytać ksenomorfy i dlaczego chce robić nad nimi badania. No bo do tej pory to było takie, o, szukamy idealnej biologicznej broni. Tutaj to jest trochę głębsze, nie jakieś bardzo pogłębione, ale z ciekawej perspektywy przedstawione i wiecie co? Nawet nadaje większego sensu Prometeuszowi i Alien Przymierze, które w ogóle nie miały sensu. W sensie jest tu dosłownie jedno czy dwa zdania, które sprawiają, że Prometeusz nagle nabrał większego sensu, a nawet, że był niepotrzebny. Też w kilku momentach film daje nam rzeczy, których, e, które próbował dać nam czwarty Alien, ale robił to bardzo nieudolnie i to jest właśnie to, co mówiłem, czyli zespół, który nagrywa stare przeboje, ale robi to w nowy sposób, w taki, że nawet jeżeli znamy te kawałki, to jesteśmy zaskoczeni, kiedy słuchamy ich w nowym wydaniu. Dość powiedzieć, że ostatni akt Alien Romulus to jest body horror deluxe, szczególnie dla fanów Cronenberga czy Johna Carpentera. Bo jeśli myślicie, że to Alien będzie was nawiedzał w koszmarach, to spieszę powiedzieć, że może być coś gorszego, może być coś bardziej przerażającego. I choćby dlatego warto udać się do kina. To jest naprawdę udany ostatni akt. Cały ten film jest klasycznym Alienem, ale wyraźnie zmodernizowanym. To jest nowoczesnym kinematograficznie, z dobrymi efektami specjalnymi i fantastyczną ścieżką muzyczną. Czy są jakieś minusy? Są dwa. Jeden bez wątpienia minus, drugi dyskusyjnie. Ten pierwszy to jest bardzo złe C G I w pewnym momencie i nie mogę powiedzieć do końca, o co chodzi, a chodzi o jedną konkretną technikę, która nie jest wciąż wystarczająco dopracowana i do tej pory zawodziła już w kilku innych filmach w przeszłości.
wywoływała coś, co się nazywa taką doliną niesamowitości. Tutaj rozumiem, jak chciano to uzasadnić, ale to nie gra. To znaczy ja zostałem od tak natychmiast wybity z immersji i nie wiem, dlaczego się na to zdecydowano, ale to po prostu nie działa. Drugi minus jest taki, że można by oczekiwać od tego filmu nieco więcej oryginalnych pomysłów i rozwiązań. W sensie dostajemy dokładnie to, czego byśmy oczekiwali, nawet parę nowości, jak mówiłem, szczególnie ten ostatni akt, ale wciąż wydaje mi się, że, że można było wprowadzić trochę nowych elementów. Uważam, że taki Prometeusz próbował wprowadzić za dużo i w ogóle zabijał istotę tego, czym jest Alien, może dlatego nie miał w tytule Alien, a, ale nie były to udane eksperymenty, a wciąż w tej formule można wiele zrobić, wcale nie wprowadzając Predatora. Niemniej, znakomity film, naprawdę wspaniały, oceniam go na osiem i pół na dziesięć. To na takiego Aliena jako fan czekałem dekady. Naprawdę teraz mogę udawać, że był tylko Alien, Aliens, Alien trzeci, Alien Isolation gra i właśnie Alien Romulus, który ląduje gdzieś tak między, chronologicznie między Alienem a Aliens, czyli częścią drugą. Czekam na wasze komentarze. Niczego nie zespoilowałem, ale wy, jeżeli postawicie znaczek spoilera, to oczywiście możecie pisać spoilerowo w komentarzach. Natomiast planuję także dyskusję, nie tylko o tym Alienie spoilerową, ale w ogóle o wszystkich Alienach, czterech podstawowych częściach, a potem Prometeuszu i Alien Przymierze, z Julianem Jelińskim z Brody z Kosmosu i z Michałem Lipińskim z Ponarzekajmy o filmach. We trzech jesteśmy wielkimi fanami Alienów, więc zapraszam was na tę dyskusję. Będziemy również dyskutowali o Alien Romulus, także link znajdziecie w opisie pod filmem. No i zachęcam was do wspierania Bez Schematu na Patronite, jeżeli macie ochotę. Tutaj gdzieś znajdziecie teraz znacznik do tego, żeby to zrobić, bo wszystko jest dedykowane na rozwój kanału i na wspieranie twórców, którzy ze mną współpracują, bo im płacę. Więc zachęcam za to, żebyście, zachęcam, żebyście wsparli w zamian za coś. Za, to, nie, to już nie ma sensu, co mówię w tym momencie, ale zachęcam.